Hej, cześć, witajcie moi drodzy, oczywiście w kolejnym odcinku zagrajmy oczywiście w tą przecudną grę zwana G T A Vice City. I dzisiaj oczywiście zajmiemy się oczywiście kolejnymi misjami w tej grze.
A dip in the hooch and her.
I chyba dzisiaj zrobimy sobie misję u, e, na przykład, znaczy u literki C. Nie wiem, kto to w ogóle jest, jak on się nazywa, ale zaraz zobaczymy. A może piszę na mapce, ale wątpię. C, pułkownik, aha, Cortez, okej. Aha, tu się tak... Y, mogę powiedzieć, że tu się tak trochę aktu-, aktualizuje się te, ta legenda mapy. Bo są różne te literki, wiecie, tu, bo tam ostatnio mieliśmy mm, chyba P, czy K chyba? Mniejsza o to, nie pamiętam już. Chyba K. Y, nie, za P, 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 sorry, P. Jak dajmy na przykład Paweł, o. Tak nazwijmy to, tak literka P właśnie była wcześniej, to był prawnik. A on się nazywał tak naprawdę Ken Rosenberg. Y, jak widzieliście w poprzednim odcinku. I tutaj mamy też pułkownika Corteza, to oczywiście u Corteza będziemy dzisiaj mi-, misję wykonywać oczywiście. Kurde, serio? Nie zatrzymał się? O, to policja, nie, przy policji, policji nie wolno ruszać, nie wolno. Bo się jeszcze wkurzy na mnie. Wow, hmm, fajne te, e, plakaty tutaj też są. Tylko na nich za bardzo, powiem szczerze, nic nie widać na nich tak za bardzo. No ale cóż. No niestety w tamtych latach takie gry były robione, wiecie. Liczy się tylko fabuła, nie grafika, wiecie. Teraz ludzie... Ja to już to kiedyś mówiłem, ale wrócę jeszcze do tego. Teraz ludzie patrzą na grafikę. Nie na fabułę, tylko na grafikę. I oczywiście na rozwój postaci też, ale ja tam na wszystko patrzę, wiecie, u-, e, wszystko, na wszystko patrzę. No ale też powracam do tych starych gierek, wiecie. Bardzo lubię stare gry. Bardzo. Yy, zaraz. A, to chyba wyłączone jest ten radio. A niech będzie wyłączone radio tam. Nie chcę mieć później żadnych problemów, wiecie, z, z tymi yy, właśnie prawami autorskimi. A, tu jest ten Cortez. Aha, okej, dobrze. To ten co byliśmy oczywiście w pierwszym odcinku yy, na imprezie właśnie na statku, tak nazwałem ten odcinek. E, ale cóż, mm, to było właśnie dwa odcinki temu. I to były misje, a podwieźć, mm, to jego to, nie wiem jak to powiedzieć, córkę chyba. Ja tak jakoś tak nazwałem, ale nie wiem. Podła świnia.
Mister Vercetti,
Okej.
Colonel.
thank you for coming. Please sit.
Lobster.
No, thanks.
Uh, I am ashamed to admit that one of the causes of our mutual problem appears to have been the loose tongue of a man I used to trust. I've been carrying Gonzalez for years, but now his incompetence reaches new heights. It's only right that you kill Gonzalez.
Did he do it?
Mhm.
It's the money that's important to me.
For this kindness, I'll reward you. And then we will find your money together. He will be at his penthouse, half drunk probably.
Uuu, piła, piła mechaniczna.
Use this.
Kurde, przypomina mi się ten... Znaczy ja tego filmu nie oglądałem tak za bardzo. A mi się przypomina trochę ten, Saw. Nie wiem, czy ja to dobrze w ogóle mówię, ale mi się tak przypomina ten... Yy, ten film i oczywiście jest gra. Grałem w tą grę, ale tam już nie będę mówił o tej grze przecież, co nie? Bo nie mam ochoty nawet to do tej grze mówić. Ta gra jest najgorsza, jak nie wiem co. Miałem problemy na początku gry w ogóle. Kurde, to jest troszeczkę... Ta gra trochę porąbana, ale co ja będę o niej mówił, co nie? E, gramy w G T A Vice City, a nie jakieś horrory, co nie? No dobra, gdzie ten Gonzales jest tak nim, tak nim więcej? O, ten samochód, Sabre. A, to jest dobry samochód, oto. W każdej części występuje przecież, co nie? San Andreas właśnie występuje, wiecie, w... Nie wiem, czy w trójce występuje ten samochód. Oh shit. Serio? Serio, policja mnie goni? O shit, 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 shit. Kurde, policja mnie goni. No fajnie, pięknie. No pięknie. O shit. Oh shit. Nie, goni mnie jeszcze, serio. Ja cię kręcę. Wow. Dobra, zniknęło, fajnie wreszcie. Dobra, pytanie, gdzie teraz jest ten Gonzales? Tutaj? Tutaj, okej, jesteśmy na miejscu, fajnie. A to ja kojarzę tą misję. Trzeba będzie chyba gonić go. Tak jest, pamiętam tą misję, pamiętam.
Better shut that big mouth of yours. Eh, he's got a blade. Stop running, you fat slime ball.
Serio?
Keep away from me, you cheap bastard.
Okej, dobra, wow. Mi to przypomina trochę na...
Oh, sweet Jesus. I've wasted my life and my luck.
<laughs>
Stand still and I'll make it quick.
No dobra, okej. Kurde. Co on tu odwala? Ja ciebie dogonię spokojnie, ziomuś, wiesz o tym?
I pay you double, Dobby. No! Quit your squealing. No one cares
Uuu, wiem. Pierdzielać. Dobra, dobra, już, spokój, spokój, spokojnie, ludzie, spokojnie, tylko go zabiłem. Wejść do wozu, okej, byle jaki wo-, wóz wziąłem, spierdzielamy już stąd.
Now we're sleeping peacefully, free from germs.
Znaczy uciekamy.
Locks is endorsed by the Society for a Cleaner America. It uses a patented formula developed by the Pentagon for use in the field.
Dobrze, że to tylko dwie gwiazdki, kurczę, nie...
Now it's available for your home.
Nie wszystkie. Sześć. <clears throat>
Some germs hate acid. Some germs hate bleach.
Tan tara ta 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 tan, tan taran ta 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 tan.
Locks kills indiscriminately.
Ka... To jest ten! Kap, Kapitan Jack, ta taran, tan taran, tan tara ta tara tan, tan tara ta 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 tan.
What is this I found under your bed? The only Engels you're going to read is Laura Ingalls Wilder.
If you think your child might be a red, here are some warning signs.
Kurde! Ta tara ta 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 tan, tan tara ta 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 tan.
They read complicated literature, have concern for their fellow man.
Hehe, dobre. Fajnie.
They even like to share.
<clears throat> Dobra, reklamy, kurde, w tym, w radiu.
Tell your kid.
The cop. She got sacked for wearing makeup and an I Hate Blind t-shirt to work and never saw a penny.
Oj, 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 oj. <laughs> Już wymyśliłem swój własny, e, własny, znaczy własne słowa.
She teaches kindergarten, but that's...
You know, I know a lot of parents who need to go back to school after they finish playing.
<laughs> W piosence oczywiście. <clears throat> Dobrze, gra, grajmy, grajmy, nie mówmy o piosenkach, to nie...
It's a tough life and you lose.
Oj, oj, oh shit.
You lose.
Oh, addiction, something.
Oj, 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 oj.
It's brutal out there.
That's just like Jade.
Oh shit. O, powstał.
He's an evil little brat.
Wow, wow, co tu się wyrabia?
Are you gonna talk about your freaky friends who dress like a funeral? I thought we were here to talk about B J. B J Smith. And I feel alive.
<laughs> No nie wierzę, serio.
I mean, really alive. Ain't nothing more invigorating than holding a man's head in your hands and looking him in the eyes and saying, I can kill you in one second, old man.
<clears throat> Kurde, to za głupie.
And he says, I got a wife. And you say, give me all the money in the cash register.
Ja pierdzielę. Dymi mu się samochód, czy mi się?
What are you talking about? <gasps> B J, are those muscles real?
Mi się dymi. Oh shit.
That's funny you should ask, because the answer is yes.
Hehe. <laughs> Jakie debile.
He ain't implants or nothing.
Wy to widzieliście, czy nie widzieliście?
Wow, you're enormous.
Lol.
Nah, this guy's twice my size, but I'm quick, rich, and angry, like a Republican.
Kurde, zjeżdżaj mnie stąd.
So, oh, uh, I see.
O, fajnie.
Look, I ain't got anything more to say to you, and I can't fall in love with <laughs> another gas or I'll get sacked.
<clears throat>
So let's go to the...
O, fajnie. Fajnie, że to było darmowe chociaż.
No, I'm totally on my way to the bar.
<clears throat> Kurde, chrypkę mam jakoś. Coś. Jak dwie? Jakim cudem? Ja cię kręcę. Serio, dlaczego mam dwie? Kurde. No daj mnie tam wjechać. No Jezu. Serio? What the fuck, co to było? <laughs> Zbugowały się. No kurde. Porąbane to. Fuck. A, to jest ten samochód, okej, dobrze, fajnie.
Ja sobie sprawdzę jeszcze na czas. Jak tam z czasem jestem. Czy iść jeszcze po jedną misję, czy nie, zaraz wam powiem. Ale chyba zrobimy jeszcze jedną misję, tak mi się wydaje. Kurde, zniszczyłem ten samochód swój. Trosze, trochę już nawet. Nawet sporo, powiem wam. No ale cóż, to tylko gra jest. Tych samochodów w grze będzie bardzo dużo przecież, co nie? A dobra, jeszcze mam czas. Fajnie. Fajnie. Jeszcze jedną misję mogę wykonać, tylko właśnie nie... O, shit, fajnie. Bardzo. Dobra, idziemy do tego, jak on się nazywa ten facet? Mm, Boże. Zapomniałem nazwy jego znowu. Do Corcetta? Corcet? Cortez, Boże, też już się pogubiłem, powiem wam już. Znaczy, pogubiłem się jakoś teraz. Oj, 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 oj. O dobra, już mnie nie gonią, po co ja uciekam?
This is Tony, and you're on Flash, where we play nothing but the best pop music all day, every day, till the end of time, which could be tomorrow, so live like it's forever tonight.
Nie wiem. Jezu, jak się wpychają tu, Boże. Ale i... Fajnie.
Commercials, bad.
Bardzo.
Music, good.
Kurde, się wpychają ci ludzie, że...
Flash F M, now with zero commercials.
Że nie wiem.
Please help support Flash F M. Send your donation today.
Nawet brak kultury mają, powiem wam.
Let's have another record.
Brak kultury mają, brak.
You're on Flash. I'm flashing you, baby. The girls are out.
Ja bym takich ludzi, kurde, nie wiem, co bym z nimi zrobił, nie wiem. Bym zabrał prawko i bym... bym nie dał im. Aż bym dał, kurde, nie wiem, jak, jak umrze. <laughs> Bym dał takie coś. Prawko, wiecie. Strzelina w centrum handlowym, wow. Pan Cortez.
Tommy, come and join me. This looks delicious, eh?
Co to jest?
Have me a snout.
No, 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 no thanks.
Co to jest jakaś, jakiś łeb?
Tommy, you are like a pompous breeze that has freed me from the stench of corruption.
Jakiś łeb, kurde, wielbłąda? What the fuck?
Although I must appear to mourn his passing and carry on with business as usual.
This isn't getting me any closer to my money.
Tommy, my friend, you are not in liberty now. Here, we do things differently. I will continue with my inquiries, but in the meantime, I have a valuable deal to close.
A favor for a friend, Cortez?
You're a good friend, Tommy. I knew you would not let me down. I need you to meet a courier who has obtained some valuable technology for me.
Okej, dobrze, spotkaj się z kurierem w centrum handlowym, wow. Okej, dobra, mogę sobie ten samochód wziąć? Mogę, pewnie, że mogę.
Made by the best designer around.
Mother Nature.
Spotkaj się z kurierem, okej.
That's why we're lobbying to build a naked casino in Vice City, so all
Już się robi. O, czekajcie, tam była ukryta broń jeszcze. Dobrze je zobaczyłem teraz, a nie później, wiecie. E, co to za broń jest? O, fajnie. Mam już tak, piły. Trochę słabo, powiem wam. Bardzo słabo. Tu też będą gdzieś ukryte przecież te mm, bronie, to nie wszędzie są będą ukryte.
Well-to-do people. It's that simple. Do what I say and you won't have to think for yourself.
I to takie fa-, nawet fa-, fa-, fajne to jest, powiem wam.
Oh, but I think it is, Pastor.
Bardzo fajnie zrobili tutaj.
We look around. Nudie clubs, discos, drinking.
E, tu mam życie jakieś, co nie?
Do people want to be moral? Can you legislate morality?
Uciekaj stąd, człowieku.
Can we tell people how to live their lives?
Oj, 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 oj.
Absolutely. Yes, of course I can. Just look at Prohibition or, or the Cultural Revolution in China.
Dobra, można, można iść sobie. Znaczy powoli można jechać.
We can learn a lot from history. Chairman Mao or Stalin, they purged their lands of degenerates and intellectuals, the scum of the earth in my book.
Oj, oj.
And look at the great societies they built.
Dobra, jedziemy, jedziemy, bo teraz patrzę w telefonie, kurczę.
People want to be told how to act.
Ale dobra, mniejsza o to, mniejsza o to.
And most people are idiots, and that's exactly who my teachings appeal to.
Okej, jesteśmy na miejscu, tylko jak tam wjechać mam?
This lawless, permissive society has no boundaries, and without boundaries, how do you know where the limits are?
O jest, mam, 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 mam. Oj, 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 oj.
You have to know what's good and what's evil.
Yy, what?
You need someone to tell you so.
Dobra, gdzie mam... Gdzie mam iść? Na górę? Wow, że takie coś, kurde. Wow, fajne.
The rain, she's très wet this time of the year.
What?
Ah, comment?
Look, Cortez sent me. Just give me the damn chips.
O!
Oh, d'accord.
Free imperialist American pig!
There are not enough days in the week for the shopping that I need to do.
That is propriété de the gouvernement français. Hand it over!
You American idiot! They followed you here. Shoot him!
Shoot
You've got to do better, Mister Snell.
Kurde, uciekaj stąd. Dobra. Gdzie on jest? Kurde, gdzie on jest? Gdzie on jest? Ej, what the fuck? No, to za głupie świnie. Kurde, za... Aj, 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 aj. Wsiadaj, wsiadaj na motor, wsiadaj na P C J.
Machine between the angel and the beast.
Na P C J sześćset.
It's as if Petrushka and Leonard Bernstein were in a ferocious dance competition.
Oj, oj.
Ah, you eat my dirt! My bike!
Ja pierdzielę, serio.
So it's a bit like just the five of us. What a show!
Okej, fajnie.
I love Jimmy. He's so cute, even though he looks so young.
I'd rather not talk about my
Okej, pół do pułkownika, okej, dobra, spierdzielamy.
any way I can, while I'd never attempt to describe just the five of us as anything other than a worshipless I need to support my serious art.
Mnie policja goni, już widzę. Dobra, oj, uciekamy, uciekamy. Oj, wow.
It's like stealing a boombox to do live interpretive dance.
Pięknie, fajnie, wykonałem kolejną misję, fajnie.
If I bring joy to people's hearts doing an interpretation of a tree in the park, who is harmed?
Good. Good job.
There is a value I derive from art, as a man, as a creator, and that is this.
Ojeju, myślałem, że się wyglebię, ojeju.
Never overestimate the dreadfulness of the mass market, the degrading excess of the culture, or the horror that we all have within it.
O kurde, ale się przestraszyłem, powiem wam szczerze, w ostatnim momencie. Bo na tym motorze można, powiem wam, szybko się zabić, serio.
Great, yeah. Um,
Dobra, mam. Fajnie, ile, ile kasy? Wow, pięćset dolarów, pięknie. U S D, tak, dolary, okej, fajnie. Ale sprawdźmy sobie... Kurde, nie wiem, czy ja będę sprawdzał przy każdym odcinku to. Jestem ciekaw, ile mamy już... Mm... Oj, pięć procent już, wow, pięknie, fajnie. siedem misji już wykonałem, wow. siedem? Wow, jak to szybko leci, powiem wam. Kurde. Trzy odcinki, siedem misji już? Wow, fajnie. Ha, fajnie, fajnie. Ludzie zabici przez N P C. <laughs> Dobre. No fajnie, wizyty w szpitalu. Wow. Co? Dzienne wydatki policji? Hmm, dziwne. Uuu, celność trochę słabo, powiem wam. Dobra, dobra, nie patrzmy na te, te sta-, sta-, statystyki, kurczę, zobaczmy, kiedy indziej sobie zobaczymy je pewnie. A w tej chwili z wami się żegnam i widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku. A jeszcze telefon dzwoni, a jednak odbierze, a jednak nie kończę. Serio? Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.